Czas na zadanie siódme. Zobaczmy, jakie mamy piękne wyrażonko. Jeżeli mamy trzy nawiasy, między nimi jest znak mnożenia, to tak naprawdę możemy sobie każdy z nich zapisać i obliczyć oddzielnie, przyrównując do zera. Jeżeli mamy pytanie, czy nasze działanie ma dokładnie trzy rozwiązania, to tak naprawdę musimy sobie te rozwiązania policzyć. A rozwiązania to są xy, te nasze miejsca zerowe, więc każdy z nich obliczamy. X kwadrat równa się minus pięć. I uwaga, fajnie jest, żebyście właśnie wszystko zapisywali, bo jak ktoś tego nie zapisywał, to mogło mu na przykład w głowie nie wyjść obliczenie, że tu wychodzi sprzeczność. Pamiętajcie, kwadrat liczby nigdy nie będzie ujemny. Ale jeżeli chodzi o kwadrat tutaj tej liczby, no to to mamy dwa rozwiązania. Pierwiastek z dziesięć i minus pierwiastek z dziesięć. Te dwa są naszymi rozwiązaniami. Co się dzieje w drugiej sytuacji? Niektórzy fajnie widzą tutaj wzór skróconego mnożenia i wtedy wynik to będzie tylko trójka. Ale jeżeli tego nie widzicie, możecie oczywiście liczyć deltą. Delta wychodzi równa zero, czyli mamy jedno rozwiązanie. Mamy raz, dwa, trzy nasze wyniki, czyli ma dokładnie trzy rozwiązania, jest to prawda. Wśród rozwiązań równania jest dokładnie jedna liczba niewymierna. Co to była liczba niewymierna? Liczba niewymierna to jest taka, którą nie możemy zapisać za pomocą liczb całkowitych w ułamku, więc to są wszystkie pierwiastki, których nie możemy policzyć. Więc właśnie pierwiastek z dziesięć i minus pierwiastek z dziesięciu, czyli nie jedna, a dwie odpowiedzi. Pamiętajcie tutaj, że kwadrat liczby zawsze rozdziela nam na dwie, dwa wyniki, bo liczba podniesiona do kwadratu, ten minus będzie nam kasowała, więc musimy o tym pamiętać. Pięknie, idziemy dalej.